Chodź ze mną na targi PGA w Poznaniu. Jesteśmy przed główną bramą i chyba widzimy się w środku. Jesteśmy w środku. Pawilon 5 jest tym od jedzenia i muzyki. Zobacz, ile mają różnych krówek. Wszystkie moje ulubione smaki, ale niestety nie jem już słodyczy od 2 dni. <laughs> Chodź, zobaczymy, co jest dalej. Oczywiście tutaj jest mnóstwo rzeczy związanych z anime. Black Ops 6 przed nami, uważaj. O, takie puzzle lubię najbardziej. 3D z drewna, bardzo delikatne, no. Wszystko bez kleju, o kurczę. Bardzo, bardzo fajne, ale
Bestsellery wszystkie.
nie, to nie na moją cierpliwość, bo ja bym to wszystko połamał. Ale bardzo fajne sprawy. Ten dinozaur, ten smok mi się podoba. Tak wygląda berło Lokiego. Pawilon numer 7, w którym nie wiem, co jest, nie pamiętam. Bo byłem tutaj na przeszpiegach już wczoraj. Sobie przeszedłem wszystko, ale nie pamiętam. A wiem, tutaj są wystawcy Game Dev, gdzie są różnego rodzaju zagadki, konkursy, prelekcje. Także też dla niektórych będzie to bardzo ciekawe. Można zgarnąć może nawet pracę, nie wiem. Wiem, że jest rekrutacja do poznańskiej grupy RPG. Trzeba rozwiązać zagadkę i jak się rozwiąże zagadkę, to jest się godnym wejścia do tej poznańskiej grupy. Zagrajmy w grę. Broken Alliance. Dobra, kto by czytał samouczek? Idziemy. Proszę zobaczcie, widzieliście kiedyś takiego pada? Bananowego pada? Grać w grę można na bananach. Okazuje się, że można grać na wszystkim. W tym i na bananie.
No i teraz jesteśmy w pawilonie numer 7? 7. Lego wszechobecne. Lego Minecraft, proszę bardzo. Można się pobawić w Lego, poskładać co tam chcecie, puścić wodze wyobraźni. Ale moją ulubioną rzeczą jest to, co znajduje się za nami, czyli Doritosy. Doritosy i Cymbergaj. To są dwie rzeczy, które lubię najbardziej. Chodźcie po chipsy i zobaczymy, co tam się dzieje z tymi Doritosami. Druga najlepsza rzecz to Cymbergaj. Jak nie graliście, to żałujcie. Zapraszam do Akademii Pana Kleksa. Chodźmy. Zapraszam Was do mojego magicznego świata. Około 13 będzie jakaś prelekcja związana z panem Kleksem i będą aktorzy. O, mamy pana Kleksa. Prawdopodobnie, nie wiem. To jest pan Kleks z Temu. <laughs> Albo z AliExpress. Chodźcie, pokażę wam pierwszy numer CD Action z lat 90. Zobaczcie. Tak wyglądał pierwszy numer CD Action. Kwiecień 96. Reprint jest doskonały. Wszystko wygląda tak jak w 96. Jeżeli chcecie sobie nabyć coś takiego, a jest to kawał historii, to stanowisko CD Action, pawilon 8. Pawilon 8, stanowisko CD Action. Dzieje się naprawdę sporo tutaj. Tutaj był Frostpunk, bardzo ciekawa strategia za nami z lewej strony. Nie miałem niestety okazji pograć, bo jest za duża kolejka. Za nami z drugiej strony, ale to nieważne, mój operator trochę nie ogarnia. Idziemy dalej.
Wszędzie są tak ogromne kolejki, że chętnie bym na przykład spróbował sobie taki VR, ale...
Przepraszam cię bardzo, przepraszam cię bardzo, mogę zrobić to zdjęcie?
No pewnie, że możesz.
Kurka, aż się nie spodziewałem ciebie tutaj.
Siema. Siema. Słuchaj, skąd jesteś?
Ja jestem z Koła, to jest godzinę od Poznania.
Gdzieś w stronę Łodzi, tak?
No, chyba tak, w tę stronę mniej więcej.
To słuchaj, to jeszcze powiedz mi do kamery ładnie, co cię tutaj najbardziej, co cię zachęciło, żeby tu przyjechać?
Tutaj, bo przyjechałem ogólnie do znajomych, żeby z nimi najbardziej spędzić czas, a tak to myślę, że po prostu te stanowiska.
Okej. Przy okazji, co ci się najbardziej podoba do tej pory?
No, aktualnie właśnie chciałem spróbować VR-a, który jest mega ciekawy, bo nigdy nie grałem.
Okej. No ja też nie, ale kolejka mnie trochę odstrasza.
Właśnie ja się akurat złapałem, tak wiesz, tak, że nie było totalnie osób.
Okej, spoko, super. No to chętnie zobaczę, jak sobie tam VR-ujesz.
Ale mega, że cię tu w ogóle spotkałem, stary.
Tak? No to bardzo się cieszę.
Ja oglądam twoje filmy, w sumie wcześniej oglądałem, jak robiłeś te... Jak to się nazywało? Kurka. Teorie spiskowe ogólnie o Marvelu.
Okej, no na pewno będą jeszcze się pojawiały takie teorie spiskowe, także tak?
No, mega, mój kolega tak samo jest wielkim fanem.
Właśnie był panel o komiksach Marvela, ale no nic ciekawego nie powiedzieli. Ja zresztą sam przyszedłem na samą końcówkę, także spóźniłem się. Wczoraj tutaj przyciągało najwięcej ludzi i był konkurs, w którym trzeba było napisać tekst, niby bardzo proste, ale klawiatura była pusta. Nie było żadnych przycisków i trzeba było wszystko z pamięci robić.
Kiedy quiz się pojawiają pytania? Słuchajcie, pierwszy quiz będzie, jak dobrze pamiętam, o godzinie 13, a potem chyba co godzinę w zasadzie lecą te quizy, więc będzie ich dużo.
I jeżeli myszka jest ustawiona, to klikamy R i ruszamy.
Bardzo proszę, miałeś czas, żeby ustawić mychę?
30 sekund, 30 sekund.
No ale dobrze, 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 ale do pierwszego kliknięcia, jeszcze na spokojnie.
Tu jest jeszcze walka, tu jest.
Ten jest dla mnie. Marvel Jesus. Gandalf, poczekaj. Dobra. Wczoraj moja ulubiona scena była tutaj. Czyli retro i geek. Ja jestem takim retro geekiem. Dlatego to było dla mnie najciekawsze. Stare konsole, stare pady, wszystko stare. No i najważniejsze, stare gierki. A za chwilę rozpocznie się panel dotyczący komiksów Marvela. Zobaczcie, czy wy w coś takiego graliście kiedyś? Widać to piękne odświeżanie, całe 20 Hz, jest dobrze.
Przebrania ludzi robią wrażenie, aczkolwiek największe cosplayowe szaleństwo będzie w niedzielę około 12 do 14, z tego co się orientuję, bo będzie cały konkurs, jeżeli chodzi o cosplaye. W takie coś zawsze chciałem pograć, jak miałem 10 lat. Mimo że nie lubię wyścigówek, to granie na takim fotelu z pedałami i kierownicą, no jest na co popatrzeć, wzbudza dużo emocji. No i przechodzimy do stoisk z różnymi gadżetami. Tutaj rękodzieło bardziej dla kobiet, także widzicie, każdy znajdzie coś dla siebie. Idziemy tutaj. O, a to stanowisko dla mnie. Przed nami, jak widać, miecze różnego rodzaju, Geralta, katany. Także to jest to, co lubię. Zobacz. Robi wrażenie. Dlaczego tu przyjechałeś i skąd?
Ja z Trójmiasta.
Z Trójmiasta aż. O wow, to dlaczego? Jaki jest główny powód?
Mojej siostrze pokazać.
Siostry, pierwszy raz? Cześć.
Tak, pierwszy raz witam.
I jak ci podoba?
Jest bardzo fajnie, w ogóle wrażenia są super. Jak na to, że jestem pierwszy raz, bo nigdy nie byłam, nawet na Pyrkonie ani, więc jestem mega zadowolona.
Pyrkon też polecam. To co, przyjedziecie za rok?
No oczywiście, że tak, a jak?
No i super. I na to liczyłem. Dzięki.
No, miłego.
Trzymajcie się. No i tak jak widzicie, wszystko przeszliśmy sobie, jest mnóstwo rzeczy do roboty dla każdego, każdy znajdzie coś dla siebie. Game dev, można pograć, można się najeść, bo są food halle, mamy dużo prelekcji i wszystko trwa od rana do wieczora, przez piątek, sobotę i niedzielę. W momencie nagrywania tego materiału jest sobota, tak więc przed nami jeszcze cała niedziela i konkurs cosplay. Także wpadajcie na PGA, jak nie teraz, to za rok. Na razie.